I never loved nobody fully. Always one foot on the ground. But protecting my heart truly, I got lost in the sounds I hear in my mind. All these voices I hear in my mind. All these words I hear in my mind. All this music, and it breaks my heart, and it breaks my heart, and it breaks my heart, and it breaks my heart.
No teraz uwaga, włączamy intelekt. Włączamy intelekt. Kto ma propozycję, jak, nazy- jak nazywa się ta klasa?
Najnowszego zarządzenia Unii Europejskiej dzisiejsze tam tegoroczne wakacje zostaną odwołane.
Cisza! Ale nie martwcie się, bo pan dyrektor żartował i Polska ma najwyższe osiągnięcia w nauce, dzięki czemu wakacje zaczynają się jutro!
No, jak Państwo myślą, co w nich wstąpiło?
Czy to jest euforia? Tak! Fantastycznie pokazali swoją nazwę. Mamy
Co to jest? Trenerze! Stój! Co to może być? Aresie! Takie zachowanie jest niegodne bogów.
Przecież to jest egipska księga umarłych!
Panie, to jest niejasne.
Nike, bogini zwycięstwa. Gorąco!
Bogowie drodzy, co wy nie wiecie?
Trzy, cztery!
Help! I need somebody help! Not anybody help! You know I need someone help! I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find that open up the door.
Jak się panu podobały otrzęsiny?
Przyznam się, że jestem pod wrażeniem. Było rewelacyjnie i chciałbym się cofnąć w czasie i być otrzęsiony.
No, było bardzo fajnie. E, e, najbardziej mi się podobała chyba ta część, kiedy bo byliśmy sami, nasza klasa, kiedy, i, kiedy byliśmy z mitochondrium, klasą, która nas otrząsała. O, było bardzo fajne przygotowanie i było ogólnie bardzo fajnie.
Suppose I never ever met you. Suppose we never fell in love. Suppose I never ever let you kiss me so sweet and so soft. Suppose I never ever saw you. Suppose we never ever called.